Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy od mini posiłku, kawa z olejem MCT, mlekiem kokosowym, erytrytolem, żeby było jeszcze bardziej słodko, a dodatkowo mamy tutaj adaptogeny, także słuchajcie, podkręcamy funkcjonowanie w ciągu dnia, a jednocześnie dzisiaj Wam pokażę bardzo fajne produkty z serii Tanie nie znaczy złe. Jest to jedna z naszych ulubionych serii u mnie na kanale, ponieważ odkrywam dla Was perełki i nieświadomie, słuchajcie, używałam ostatnio wielu hitów, jeżeli chodzi o produkty makijażowe, między innymi ta seria Lexi. Koleżanka mi uświadomiła, że to są naprawdę rozchwytywane produkty, a na Kobiecej pojawiły się nowe dwa kremowe bronzery, także dzisiaj sobie przetestuję, pokażę Wam odcienie. Jednocześnie przygotujemy usta naprawdę fantastycznym produktem. Dziewczyny, musicie to mieć, on naprawdę na mnie wywarł ogromne wrażenie i będą płatki pod oczy. Także dzisiaj pielęgnacja, relaks, rozświetlenie, pokażę Wam super rozświetlacz. Także co, subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram i zaczynamy. Wiem, że Was ostatnio zmroziło troszeczkę po tym, jak opowiadałam o morsowaniu, o zimnych prysznicach, ale mam na to również patent, jeżeli chodzi o formę relaksu. Tak naprawdę kończę dzień ciepłą kąpielą. Tak jak na przykład na basenie przepływam określoną ilość basenów w takiej chłodnej wodzie, bym powiedziała, to później zanurzam się w takiej ciepłej, dosłownie na tej strefie basenowej ogrzewanej, kończę to sauną i przedłużam ten efekt ciepłą kąpielą w domu. I muszę Wam powiedzieć, że sole mi się tutaj rewelacyjnie sprawdzają. Dlaczego? Ponieważ one mnie relaksują, one przepięknie pachną, później pachnie w całym mieszkaniu. Nagrzewam się, wygrzewam i tak naprawdę bardzo relaksuję po naprawdę często takich dniach, kiedy mam już wszystkiego dosyć, kiedy mam natłok myśli, kiedy coś się dzieje i muszę Wam powiedzieć, że ostatnio odkryłam bardzo fajną sól BingoSpa o zapachu melonu i ananasu i tutaj szczerze, naprawdę zaczynamy myśleć o wakacjach, jak się zanurzymy w takiej soczystej kąpieli. Bardzo ładnie pachnie, później mi pachnie w całym domu i muszę Wam powiedzieć, że jestem niezwykle zadowolona z tego, jak te sole mnie relaksują, a dodatkowo, co jest bardzo ważne, ja zazwyczaj po prostu zamawiam sole, które mają większą gramaturę, bo sypię ich dużo, nie oszczędzam, relaksuję się regularnie, bo ja w ogóle jestem za takim naprawdę balansem, słuchajcie, w życiu. Jeżeli mamy dzień ciężkiej pracy, to pamiętajcie, żeby to zbalansować i w drugiej połowie się wyciszać. Aktywność fizyczna od rana, większość posiłków od rana, a później relaks. Wyciszamy się, odkładamy telefon, gdzieś tam nie myślimy o tych negatywnych emocjach, które były natłoczone w ciągu dnia, tylko po prostu się relaksujemy w zaciszu domowym. I właśnie sole myślę, że w tym pomagają. To jest taka naprawdę pierwsza moja polecajka. A słuchajcie, teraz coś do pielęgnacji twarzy. Płatki pod oczy. Ostatnio Wam pokazywałam SERSANLOVE płatki, które naprawdę Wam się spodobały. One w ogóle ciekawie wyglądają, ponieważ są różowo-niebieskie i faktycznie to ładnie wygląda pod oczami, bardzo ładnie też chłodzą, ale pokażę Wam też drugą wersję płatków, która myślę, że Wam się spodoba, jak one przepięknie wyglądają na oczach i jednocześnie przepięknie też od razu je też przy okazji nałożymy. I to są płatki z pandą, które Po otwarciu powiem Wam, że w ogóle fajnie wyglądają, ponieważ mają zatopione gwiazdki, mają bardzo dużo esencji nawilżającej, one w ogóle są nawilżające. Mają nam przygotować przede wszystkim pod makijaż i jednocześnie zdjąć takie uczucie zmęczenia w ciągu dnia ze skóry pod oczami. I co jest bardzo ważne, mają super cenę i są duże. Zobaczcie, jakie one są ogromne. Pół twarzy zajmują dosłownie. I to jest naprawdę przemyślane, jeżeli chodzi o rozmiar płatków pod oczy, bo zobaczcie, one przede wszystkim bardzo ładnie się trzymają i w ogóle od razu, słuchajcie, mimo że mają dużo esencji nawilżającej, to się przepięknie przyklejają. Obejmują duży obszar, przez co zdejmują obrzęki, redukują opuchliznę, a płatki pod oczy rano, takie, wiecie, schłodzone, no to po prostu jest zbawienie dla skóry. Od razu ta buzia wygląda inaczej. Od razu mamy redukcję tej opuchlizny, obrzęków. Rewelacja. Zobaczcie, to są chyba największe moje płatki. O wow. Naprawdę największe. Także słuchajcie, ja na te 15-20 minut je sobie nakładam. Tak zawsze przygotowuję skórę pod makijaż. I muszę Wam powiedzieć, że na przykład często mi piszecie, że rano nie macie, nie wiem, czasu na płatki pod oczy, a to słuchajcie, wystarczy je po prostu nałożyć, zrobić coś w międzyczasie, nie wiem, zrobić dzieciakom kanapki do szkoły, jakieś przygotować śniadanie sobie, wejść pod ciepłą kąpiel i to wystarczy. Dosłownie te 10-15 minut płatki, jak posiedzą na buzi, to naprawdę dadzą dużo dobrego w Waszej pielęgnacji, a jednocześnie tak ukoją tą skórę pod oczami. I słuchajcie, kolejne usta. Miałam wcześniej różowe, pokazywałam Wam wersję truskawkowej, a tym razem wersja wiśniowa. To są fantastyczne produkty, bo ja na przykład ostatnio zauważyłam tutaj takie dosyć spore ściągnięcie. Muszę sobie w ogóle zrobić dermapen. Wtedy bardzo ładnie nawilżam tą skórę. Tutaj takie ściągnięcie wokół ust i te produkty mi bardzo fajnie pomagają, bo jednocześnie przygotowują moją skórę do nałożenia na przykład matowej pomadki. Ale dzisiaj będzie błyszczyk, tak mi się wydaje, bo mam ochotę na, słuchajcie, rozświetlenie. To są takie duże usta. Wkładacie oczywiście opakowanie do lodówki, trzymacie 15-20 minut, przykładacie i gotowe. Rewelacja. No muszę Wam powiedzieć, że od razu lepiej. Wow, w ogóle widzę, że teraz jest ta maska na usta wyprzedana, także koniecznie, koniecznie po prostu kliknijcie w powiadomienia, bo bardzo, bardzo dużo Wam dobrego zrobi ta maska. Jest po prostu genialna, jak macie właśnie takie przesuszone usta, nie wiem, gdzieś tam chcecie po prostu je mocno nawilżyć, albo jesteście przed jakimś ważnym wyjściem, to rewelacja. Także ja sobie nałożę odrobinę podkładu Claresa, to jest też jeden z takich moich naprawdę odkryć, jeżeli chodzi o tanie produkty. Bardzo fajny kosmetyk. Także go sobie nałożę, zmieszam z odrobiną Miszy. <laughs> Powiem Wam tak, nie wiem, ile już nagrywam na YouTubie, chyba z 11 lat i to był mój pierwszy krem BB i zobaczcie, po 11 latach zawsze mam po prostu tubkę, także ona jest po prostu genialna. Mam taką ochotę na Chobo Young, ale muszę zobaczyć, słuchajcie, kolorystykę.
Jaka jest, bo też bym sobie, słuchajcie, zamówiła ten krem BB. Zresztą ostatnio mam fazę na kremy BB, ale na przykład mieszam je z Eleverem, gdzieś tam ten Elever też musi być, to jest jeden z takich też moich ulubieńców. A dzisiaj Claresa. Ostatnio właśnie koleżanka zauważyła, że zmienił się mój makijaż, że tych produktów jest troszeczkę mniej, że mam taki bardzo świeży make-up, że taki właśnie leciutki, że no dla niej po prostu taki make-up, jak ona się na przykład taką maluje, to jest po prostu idealny, bo czuję się tak lekko, świeżo przez cały dzień, a jednocześnie, słuchajcie, teraz łapię dużo przeziębień, także te kremy BB mocno nawilżają skórę, gdzieś tam też nawet wokół nosa, to też sobie zawsze tą esencję z płatków gdzieś tam troszeczkę tutaj wklepcie, bo no rewelacja później tak na dłuższą metę naprawdę jak używamy chusteczek, cały czas trzemy ten nos, to muszę Wam powiedzieć, że to bardzo, bardzo ładnie wygląda. Także słuchajcie, wstępnie podkład nałożony. Korektor, oczywiście Lamel. O, ciuram go, słuchajcie, non-stop. Czasami go nakładam paluszkiem, czasami go nakładam gąbeczką. Dzisiaj sobie nałożę chyba gąbeczką. No nie paluszkiem, słuchajcie, sobie rozgrzeję. O. To będzie troszeczkę takie Get Ready With Me z takimi tanimi produktami, no, które po prostu są u mnie niezastąpione. Zobaczcie, mega. Dzisiaj w związku z tym, że nie mam tak dużo samoopalacza, powiem Wam szczerze, że jestem w ogóle przed aplikacją, to nałożę sobie Caffe Latte, ale mamy też ciemniejszy odcień w kolorze espresso, także jest to moim zdaniem super, jak macie opaloną skórę albo właśnie jesteście zaraz po aplikacji samoopalacza. Sam w sobie bronzer ma bardzo fajną kremową konsystencję, więc będę go nakładać pędzelkiem i zobaczymy, słuchajcie, jak to wygląda. Moim zdaniem w ogóle on da taki bardzo fajny, naturalny efekt. Możecie go sobie spokojnie przypudrować. Później nałożyć też oczywiście produkt w kompakcie. Ja tak zresztą robię, to tak mi bardzo ładnie przedłuża trwałość makijażu. Bardzo ładnie wygląda. Nienachalny, nie zrobicie sobie nim krzywdy. W ogóle uważam, że tak jak patrzę sobie na tą formułę, to ani on nie jest taki zastygający, więc można sobie spokojnie nim pracować, ale mnie denerwuje aparat. Także jak zaczynacie w ogóle swoją przygodę, zobaczcie, jak on bardzo ładnie tutaj opala, tak delikatnie, to spokojnie, to będzie po prostu idealny kosmetyk, żeby sobie nie zrobić, wiecie, nim plamy, krzywdy przy okazji, żeby po prostu nie nakładając podkładu, później nie mieć takiego wrażenia, aha, fajnie, napracowałam się ładnie, wszystko rozpracowałam i bronzer po prostu zepsuł całą robotę.
Ja Wam bardzo, bardzo regularnie pokazuję, jak nakładać kremowe produkty, praktycznie w każdym makijażu, więc aż mnie dziwi po prostu, że jest tyle pytań. Magda, zrób tutorial, jak nakładasz kremowe produkty, gdzie w każdym w zasadzie możliwym makijaż to robi, więc albo te osoby nie oglądają moich filmów i po prostu oglądają mnie na Instagramie i oczekują, że ja będę, wiecie, nie wiem co w zasadzie, no bo w zasadzie to wszystko robię, o co prosicie, więc dajcie znać, czy wy też takie macie wrażenie, że nie nakładam tych kremowych produktów, czy gdzieś po prostu, nie wiem, mam wrażenie, że te osoby po prostu przeklikują filmy i nie widzą, bo ja zawsze, zawsze nakładam kremowe produkty. Korektor, bronzer i róż. Zobaczcie, ślicznie to wygląda. Tutaj oczywiście też macie swatche, jak wyglądają dwa odcienie obok siebie, bo może Was będzie interesować ta ciemniejsza wersja. Także słuchajcie, ja sobie przypudruję makijaż i no zobaczcie, tak wyszedł makijaż. Zrobiłam tylko jeszcze oczy, tą naszą ulubioną w sumie paletką, czyli Burgund od marki Lamel i to jest, słuchajcie, jedna z moich ulubionych palet, ale nie wiem jakim cudem, słuchajcie, bo ja naprawdę dzień wcześniej miałam w 100% stanie paletkę, a później nagle patrzę, tego nie mam. I nigdy mi się, słuchajcie, chłopaki nie przyznają do tego, co mi zepsują, naprawdę. Natan kryje Natana i odwrotnie, nie wiem, może coś się przesunęło, spadło, nie wnikam, ale nigdy nie mogę znaleźć sprawcy. Dziewczyny, bawimy się w małego detektywa. I na koniec, słuchajcie, Lip Oil to jest produkt od marki Pierre Rene, kolor 03. Uwielbiam takie produkty, a w ogóle te ostatnie nowości Pierre Rene są fantastyczne. Mam kilka odcieni tych błyszczyków. Ten mi się podobał, taki brzoskwiniowy, taki nudziak. Super to wygląda. I zobaczcie, jak ładnie wygląda od razu make-up. Także lecę suszyć włosy. Dziękuję Wam za ten odcinek. Kilka naprawdę fajnych, tanich perełek. Mam nadzieję, że skorzystacie z moich poleceń, bo jednocześnie pokazałam Wam te produkty w akcji. Będziecie mogły naprawdę bardzo łatwo ocenić, czy Wam się ten efekt spodobał. Przygotowałyśmy sobie spojrzenie, usta, także wszystko wyjęte z lodóweczki, chłodzące, bardzo przyjemne. Przygotowałyśmy sobie skórę właśnie pod makijaż, kremowe produkty, bardzo mnie te kosmetyki zaskoczyły. No i jednocześnie jestem ciekawa Waszego wrażenia na temat właśnie tych produktów. A może sól do kąpieli? Dziewczyny, ja się z Wami żegnam, subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie do mnie na Instagram, tam się naprawdę zawsze dużo dzieje, wszystko Wam na bieżąco opowiadam. I mam nadzieję, że coś Wam wpadnie w oko pod oko, więc jednocześnie będziecie zawsze na bieżąco z tymi nowościami. Także się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i do weekendu. Trzymajcie się, cześć!